Audycja zawiera lokowanie produktu. Cześć, witajcie w piątym odcinku remontowej interwencji Wieśka. Dużo się działo w naszym studiu Remonty TV i bardzo dużo pomógł nam Wiesiek. Przypomnijmy sobie, co ostatnio wraz z Tomkiem z Color Factor zostało wykonane. A były to zasłony wygłuszające, jak i ścianki wygłuszające po to, żeby dźwięk nie roznosił się i nie było echa. Nie było to łatwe zadanie, ale jak widać, chłopaki wykonali pracę na piątkę z plusem.
Budka, ściana?
I jeszcze jedna ściana.
I jeszcze jedna ściana. Robimy dwie ściany, budkę akustyczną.
Dwie ściany.
Tak. Zrobimy, zmontujemy i po prostu mamy studio już na całe tip-top.
Profesjonalna ekipa przyszła montować.
<laughs> Słyszeliście, co Tomek mówi. Jakby to było proste, to by wzięli chłopków roztropków, a tak profesjonalni tutaj... Profesjonalna ekipa czy zawodowcy? Zawodowcy bardziej, bo my jesteśmy ekipą, zawodowcy, dwóch zawodowców, także...
Zawodowcy. Zawodowcy.
I tutaj dbałość o szczegóły. Musimy włożyć taką wygłuszającą gąbkę. Chodzi o to, że jak będzie cała ścianka stała, a nie byłoby tej gąbki, to ludzie, którzy będą w środku, no to wszystko będzie słychać na zewnątrz. A tutaj trzeba tak wszystko ładnie poupychać, podocinać. Wydawało nam się, że złożenie tych wszystkich budek dźwiękoszczelnych zajmie nam co najmniej godzinę do półtorej. Niestety jest 16:35, od godziny 8, od 9, a my jeszcze dalej jesteśmy w czarnym, wiecie gdzie, lesie. Nie umiemy sobie z tym poradzić. Kombinujemy, nie mamy instrukcji obsługi, wszystko robimy na czuja. Ale, jak już widać zresztą, coś jest, zarys jest, już prawie nie słychać tych, co tam rozmawiają. Ale to jeszcze nie jest koniec. Gdzie jest ten Tomek? Tomek powiedział, że już nie przyjdzie do mnie. Nie dziwię mu się, kręgosłup też mnie boli. Tomek. Idź już stąd z tą kamerą, już mnie denerwował. Odstawiamy go na bok i w środku mamy tutaj, słuchajcie, mam tutaj różnego rodzaju końcówki, przejściówki. Do każdej baterii nam wszystko będzie pasowało. Musimy znaleźć odpowiednią. Mamy taki kluczyk i teraz tak.
Prócz ścianek był też zamontowany kran z filtrem i to dzięki pracy Wieśka, ale też wielu osób zaangażowanych w projekt Dzień Dobry Remoncie mógł ujrzeć światło dzienne.
Pana Pawła Serwę, ale dzisiaj ma wyjątkowe wsparcie, wsparcie swojego syna, Kamila.
No, czy pomagał mi robić?
Powiedzieć.
Tak, cały czas pomaga mi, współpracujemy razem, także uczy się. No jeszcze wiadomo, daleka droga przed nim, ale już też dużo umie, prawda?
No ale wydaje mi się, że właśnie te wszystkie takie rodzinne biznesy, mówię też właśnie o gotowaniu, to przekazywanie potem informacji z pokolenia na pokolenie, to naprawdę ma swoją wielką wartość.
Zgadza się.
Ale dlaczego od kuchni akurat wspominam? Ponieważ dziś nasz prowadzący udał się do restauracji Semola, której właścicielem jest Paweł, który gotuje dla nas w Dzień Dobry Remoncie, a pracownikiem jego jest syn Kamil. Mamy tu kilka małych napraw. I to właśnie Kamil opowie o nich.
Zostałem zaproszony na interwencję do takiego miejsca. To miejsce wygląda mi na jakąś restaurację. Idę zobaczyć, po co mnie tutaj zaprosili. O! Dzień dobry.
A, witam, witam.
Wiesie Skiba.
Kamil Serwa.
Panie Kamilu, pan mi powie, możemy na ty od razu?
Jasne.
Dobra, Kamil, powiedz mi, co to jest za miejsce? Wiem, że restauracja, ale o co tutaj chodzi? Po co mnie tutaj ściągnąłeś?
Ogólnie to tak, jesteśmy w restauracji włoskiej. Nazwa Semola, od mąki takiej specyficznej, ale tam. Tak, ogólnie problem jest taki. Ja jestem kucharzem, nie znam się na remontach, na niczym kompletnie. Więc tak, co mogę powiedzieć? Mam tu parę problemów odnośnie tutaj takich kosteczek drewnianych. Tutaj ludzie się bawią, tańczą, wszystko. No ale niestety czasami się zdarza im tutaj obić o ścianę, coś zrobić. No i się psuje.
Ale moim zdaniem jest to normalna rzecz. Wiesz co, powiem Ci szczerze, że ja jestem z rocznika, na pewno jestem dużo starszy od Ciebie. Dawniej nie było takich, wiesz, klei i tak dalej. Kiedyś się robiło z mąki klej. Nie umiesz takiego czegoś zrobić? Mąkę z czymś się mieszało, dokładnie nie pamiętam, ale można to znaleźć. I wtedy, Kamil, takie kosteczki powklejasz. Nie, oczywiście żartuję, no to jest taki <laughs> żarcik z mojej strony. Na spokojnie. Rozumiem, że nie ściągnąłeś mnie tylko do tych dwóch kostek.
Nie, niestety nie. <laughs> Jeszcze dalej mamy jeszcze kilka takich podobnych sytuacji.
No niestety, no. <laughs>
W łazience mamy też taki kinkiet. No i ogólnie to, ale tego jest... Może to jest małe. Może to są takie małe, ale ich jest dosyć sporo.
Ty, ale wiesz co, ja też nie mam jakiegoś czasu, tydzień czasu tutaj u was siedzieć. Trzeba wpaść, zrobić robotę. Dobra, Kamilu, pokazuj mi, co jest do zrobienia i idziemy.
Oczywiście. No, to tak. Przy niektórych imprezach niestety powiesili za dużo <laughs> ubrań.
Co tak? Kurtek? <laughs> Co ty powiesz?
No i się skończyło, urwało się.
A powiedz mi, gdzie są te wkręty?
Niestety podczas imprezy było niezbyt jasno, niestety nie mogliśmy ich znaleźć i podejrzewam, że...
A, czyli po prostu zostały sprzątnięte.
No, tak.
Ale to było przyklejone na gumę do żucia? Nie, tam są jakieś kołki. A tak szczerze powiedz, kto to montował? No tak wiesz. Weź rękę na serce i powiedz kto. Szybko.
Cóż, mój ojciec.
Ojciec? Ojciec, dobra.
Tak jakby, no.
Dobra, no to powiedz mu, żeby się więcej za takie rzeczy nie brał, bo te kołki są, no... <clears throat> Dobra, nieważne. I co dalej, Kamilu?
Tak, mamy jeszcze łazienkę do obejrzenia, więc zapraszam.
Idziemy do łazienki, idziemy. No powiem ci, Kamil, no jest to podejrzane.
Okej.
Dwóch facetów do jednej toalety. <laughs> Rozumiem, kobiety wchodzą we dwie.
No i jeszcze do damskiej jest.
To jest damska?
Tak, to jest damska.
A, bo tam jest męska.
No. Tutaj akurat nie wiem, co się stało. Po prostu pewnego dnia sobie przyszedłem i patrzę, no, coś tu jest nie tak.
Ale to oprócz tego, że kinkiet wisi, to jeszcze żarówkę ci chyba stuknęli, nie?
Niestety też.
Też kradną żarówki? Serio?
Tak, ale zaskakująco, żarówki nawet nigdzie nie znalazłem rozbitej.
No bo żarówka została wykręcona w kieszeni, już u kogoś w mieszkaniu świeci.
Możliwe.
Nieładnie, nieładnie kraść żarówki z takiej restauracji. Dobra, Kamil, co dalej?
Jeszcze mamy na głównej sali parę rzeczy, więc musimy tam się przejść.
Prowadź! Prowadź!
Zobaczmy, co nas czeka na sali.
Okej, ostatnią rzeczą jest dosyć nietypowe, no nie wiem, jak to wytłumaczyć.
Co nietypowe?
Wszystko się tu odkleiło, odpadło, nie wiem, no zobacz, tutaj się rozwala.
Ty, ale poczekaj, poczekaj, Kamil. Powiedz mi jedną rzecz. Co to jest to? Ja wiem, co to jest, a ty wiesz, co to jest?
Nie.
To jest, słuchajcie, farba pomalowana na zagipsowany słup. Patrzcie tu. Gruntu nikt tutaj nie użył i to są niestety skutki malowania bez gruntowania. Tak nie powinno być. No i te narożniki przez to <clears throat> odchodzą. Powiem Ci, Kamil, tak. Idzie to wszystko uratować, ale mam nadzieję, że już na dzisiaj to już będzie tyle usterek, co? Tak?
Na razie tak, na razie tak.
Wystarczy? Dobrze, to...
Ja nic nie gwarantuję.
Nie, to postarajmy się już... Ty już mi już więcej niczego nie pokazuj. <laughs> Zróbmy tak, że ja to wszystko wykonam, zaproszę Cię na taki krótki odbiór, mniej więcej Ci popowiadam, co zostało zrobione. No i będziemy się żegnać, dobra? A teraz mnie zostaw, ja sobie po kolei zacznę od wieszaka, kinkietu, później przyjdę tutaj, no i na końcu te kosteczki. I się pożegnamy i ja pojadę w swoją stronę, a Ty w swoją.
No dobra.
Warunki trochę utrudnione, ale dajemy sobie radę. Ja zacznę tutaj od wycięcia tej farby, tutaj tak z kilka centymetrów przed tą linią. Chodzi o to, że to miejsce nie zostało w żaden sposób zagruntowane i tak wcześniej pokazywałem. Niestety, jak taki pył zostaje na ścianie, to żadna farba się nie utrzyma. Tym bardziej coś przyklejonego do tej farby, no to niestety, ale nam będzie w ten sposób odchodziło. Skupię się tylko na tych dwóch miejscach, czyli na tym elemencie i na tym. Resztę, no niestety poczekamy, jak odpadnie, wtedy po prostu może Kamil sobie sam to zrobi, no bo nie będę tyle zdejmował, bo jednak nie mamy na tyle czasu.
Dobra.
No, poprzedni fachowiec nie popisał się i nie odpylił miejsca, na którym była nałożona farba i klej. Dlatego teraz czas wyciąć stary fragment, zagruntować i zostawić na jakiś czas, żeby grunt dobrze się wchłonął.
I sami widzieliście, jak ta farba odchodzi od ściany niezagruntowanej. W tej chwili zagruntuję jedno miejsce, drugie, przejdę do montażu kinkietu, później wieszaka, to wszystko wyschnie, przykleję i mam pewność, że te dwa elementy będą się trzymały bardzo dobrze. Pozostałe poczekamy, zobaczymy. Tak jest.
Spójrzcie, jak przy pomocy nożyka łatwo odchodzi farba. Ściana nie była odpylona, to teraz czas na grunt. Dużo gruntu. To musi się trzymać, dobrze trzymać, bo w końcu są tu wesela, stypy, komunie, imprezy firmowe, a na nich wiele się dzieje.
Dobra. I teraz to musi sobie wyschnąć. Przemaluję tu jeszcze górę. I idziemy do kinkietu.
Dzień dobry, spotykamy się drugi raz w damskiej toalecie ponoć. Też nie wiadomo, co się tutaj działo, że <clears throat> nieszczęsny kinkiet został urwany. Ale trzeba go rozebrać, sprawdzić i wtedy będzie wiadomo, o co chodzi. Todom. I teraz tak. Śrubokręt krzyżakowy. Tu mamy takie dwie śrubeczki, które trzeba wykręcić. Jedna z jednej strony, druga jest tutaj. No i w tej chwili <clears throat> jak sprawdzić, czy jest napięcie na kinkiecie, skoro nie ma żarówki. No dobra. Słyszycie? Jesteśmy w knajpie, dziś śniadanie. 15:17, oni śniadanie tu jedzą. O tej porze. I już Wam tutaj mówię, w czym jest kłopot. Dlaczego ten kinkiet odpadł. Ścianę mamy z karton gipsu. Tutaj nie ma żadnego kołka zastosowanego. No i ta osoba, która montowała na jednym takim wkręcie do karton gipsu i na takim krótszym i dłuższym. Bardzo fajnie to wchodzi w ścianę, no ale niestety nie ma racji bytu z tego względu, że jeżeli wkręcimy, to sam wkręt się będzie trzymał, a tutaj, no jakby nie patrzeć, grawitacja działa i siła tutaj przyciągania ziemskiego spowodowała to, że taki wkręt został wyrwany, no i to wszystko odpadło. Ja muszę skoczyć do samochodu po odpowiednie wkręty do karton gipsu i zaraz to zamontuję, pokażę Wam, jak to wygląda i to jest bardzo prosta sprawa. I w tej chwili będę stosował specjalne takie kołki do karton gipsu. One się nazywają ślimaki. Tu mają prowadzenie. Nie musimy mieć żadnego wiertła, nic takiego. Wystarczy śrubokręt, tudzież jakaś wkrętarka. Wkładamy tutaj, ja będę używał wkrętarki. Bit krzyżakowy. Wkładamy go w to miejsce, przykładamy, wkręcamy delikatnie, żeby nam doszło, żeby nam się to wszystko ładnie schowało. Tylko musimy to bardzo delikatnie robić, żeby nie przekręcić. Jak przekręcimy, no to zrobimy bardzo dużą dziurę, a tego byśmy nie chcieli. Także trzeba delikatnie uważać. I teraz tak, to jest bardzo proste. Tu już mam wcześniejsze otwory. Przykładam.
I to jest wszystko. I to samo robimy z drugiej strony, czyli tutaj wkładamy. Ślimaki są już na swoim miejscu. Teraz odpowiednie wkręty. Oczywiście wcześniej blaszka mocująca. Jedno się trzyma. Teraz. Ok. Dobra, jest. Wszystko się teraz bardzo dobrze trzyma. Tutaj na całe szczęście nie trzeba było tych przewodów odpinać. Czekaj, bo to idzie do góry. Czyli w tym miejscu jest wszystko dobrze, tylko <clears throat> trzeba myśleć, co się robi. Tutaj mamy suszarkę, ja mam długi śrubokręt i <clears throat> niestety nie wejdzie, ale tak, dokręcę ręcznie i zaraz znajdę krótszy śrubokręt i to poprawię. Uff. Śrubokręta niestety krótkiego nie znalazłem, ale znalazłem taką rączkę, do której mi ta część pasuje i też będzie można tutaj, o, słuchajcie, bardzo ładnie dokręcić. I teraz druga strona.
Jest ciasno, ale damy radę.
Dobra, i tak się nie bawimy. Kurde. Słuchajcie, <laughs> do zawału mnie doprowadziło. Nie dość, że zaczęło huczeć, to jeszcze mi dmuchnęło w rękę. Wrażenie tak, jak mnie coś chciało tutaj porwać. Jeszcze trochę, jeszcze, jeszcze, jeszcze. Słuchajcie, no z mojej strony to już wszystko. Trzyma się. Nie sprawdzę, bo niestety ja też nie posiadam takiej żarówki, także... A, jeszcze tę suszarkę podłączę. Niech się dzieje. No dobra, kinkiet jest na swoim miejscu i teraz wieszak.
Wszystko zgodnie z planem.
Dobra, to jest. W tej chwili jestem przy tym nieszczęsnym wieszaku. Rzućcie okiem do środka i zobaczycie, jakie tam zostały zastosowane kołki. Tutaj zostały zastosowane kołki prawdopodobnie dołożone do tego wieszaka, bo każdy producent daje nam możliwość zamontowania swojego produktu. Niestety te kołki, które daje producent, no są najtańsze. Ja zazwyczaj stosuję tego typu kołki, są raz, że długie i nadające się do różnego rodzaju podłoży, czyli jak mamy beton, pustak, dziurawkę, cegłę, te kołki idealnie się sprawdzają, tym bardziej, że one są bardzo długie, czyli wejdą tutaj w głąb tego słupa, a ten słup prawdopodobnie jest betonowy. Jak się wkręci takim wkrętem, no to uwierzcie mi, takich trzech wieśków jak ja może się na tym wieszaku powiesić. Także zaczynamy. Będę zaczynał wiercenie, ale zaraz Wam zdradzę taką malutką tajemnicę, co zrobić, żeby ten pył nie leciał nam na podłogę, tylko żeby się zachował w jednym miejscu. Nic prostszego. Woreczek foliowy. Gdzie jest otwór? Tutaj. Taśma. I słuchajcie, od wielu, wielu lat robię zawsze to samo. Czyli taki woreczek montujemy sobie w tym miejscu. Już wiecie, o co chodzi? Cały pył spada nam do woreczka, a my po prostu pracujemy. Można? No i teraz najbardziej przyjemna rzecz, odpowiednie wkręty, no i mocujemy ten nieszczęsny wieszak, że jak goście wieczorem przyjdą, żeby mieli gdzie powiesić swoje kurtałki. No tu już wiszą też. Jedna strona, druga strona.
I teraz sprawdzimy, czy ma to poziom. Słuchajcie, no oko jak w rosole idealnie tutaj jest wystawione. Wieszak jest stabilny. I teraz biegnę do następnego filara poprzyklejać odstające elementy. Do przyklejenia tych paneli będę używał swojego ulubionego kleju. No nie mogę Wam tutaj zdradzić marki, ale warto podejść do sklepu, podpytać się sprzedawcy, żeby to był dobry klej, a nie byle co.
Pamiętajcie, dobry klej będzie trzymać na lata. Nie oszczędzajmy na materiałach.
Klej jest zaaplikowany na swoje miejsce i teraz przyklejamy ten panel. I bardzo fajną rzeczą w tym kleju jest to, że on ma chwyt natychmiastowy. Ja przekonałem się do tego kleju, jak miałem robić kiedyś sztukaterię i trzeba było to zrobić bardzo szybko. No, te sztukaterie czasami zlatywały, a w przypadku tego kleju po prostu nakładamy, przyciskamy do ściany i to już zostaje na swoim miejscu. Bardzo, bardzo ułatwia życie. Tak. Dobra. I to samo z tej strony. No i następną usterkę mamy z głowy. I teraz najpiękniejszy moment. Dwie kostki przy wejściu. Biorę Kamila, pokazuję mu, co zrobiłem, w jaki sposób zrobiłem. No i to jest tyle. I teraz najbardziej przyjemna chwila, czyli przyklejenie dwóch kostek. Wołam Kamila. Mam nadzieję, że odbierze moją pracę. Cyk. I oczywiście znowu klej wchodzi w grę. Mamy to. Cyk. Dobra, to już wszystko. Chodź, Kamil, chodź, nie wstydź się.
Jak tam poszło?
No wszystko zgodnie z planem. Wiedziałem, że te twoje usterki są bardzo proste. Widziałeś tutaj dwie kosteczki przyklejone, odpowiedni klej, także to się będzie naprawdę trzymało. Warto by było kupić sobie taki klej. W razie czego coś odpadnie, pistolecik, punktujesz, przykładasz, nie musisz mi głowy zawracać. A idziemy dalej, to Ci wszystko opowiem, jak to poszło.
Dobra.
Chodź.
Dawaj, Kamil, kurczę, już raz byliśmy w toalecie, także jesteśmy drugi raz tutaj. Kamilu, słuchaj, to się wszystko trzyma, nie sprawdziłem, czy jest napięcie, no bo niestety nie posiadam ze sobą żarówek, ale tutaj powiem Ci, jaki tu był kłopot. O, już wiem, popatrzcie. Ktoś zamontował na takie wkręty. Tu mamy karton gips. Ja wiem, że tak jest najłatwiej. Przyłożyć, wkręcić. Ale ten wkręt bez żadnej koszulki, no niestety ma prawo zostać wyrwany z karton gipsu. I tak też się stało. Ja tutaj zastosowałem odpowiednie kołki, czyli tak zwane ślimaki metalowe. Zostało wszystko wkręcone, nowe śrubki dokręcone, wszystko jest podłączone. Żaróweczki jak sobie wkręcicie, to na pewno to będzie działało. Także wiadomo, że się na tym nie wieszamy, ale sam od siebie kinkiet zawsze będzie wisiał.
Ważne, że się trzyma.
Dokładnie tak. To jak mamy się trzymać, to trzymajmy się wieszaka. Idziemy do wieszaka.
Dobra.
Chodź.
No. Pytanie, czy się będzie trzymać?
Słuchaj, no stary, to się ma prawo trzymać, z tego względu, że materiał, do którego został ten wieszak przykręcony, to jest żywy beton.
O, nawet ruszyć nie mogę.
To jest najbardziej ulubiony mój materiał, bo jak wiercę w takim materiale, to mam pewność, że to, co do niego przykręcam, się trzyma. I teraz uwaga, ja tu Ci będę cały czas wszystko pokazywał. Ja zastosowałem tutaj odpowiednie kołki. Czyli widziałeś jakiś fajny, zobacz sobie, przyjrzyj się. Fajny jest, też Ci się podoba, nie? No i do tego, uwaga, mamy takie wkręty.
Oczywiście.
Długie. I wyobraź sobie, że tutaj odejmij centymetr, czyli tak tyle mniej więcej, to reszta jest wkręcona w beton.
No, dosyć długie.
Ma prawo się trzymać.
Ma prawo.
Ja tu już wcześniej tłumaczyłem, o co chodzi. Każdy producent wieszaków dorzuca nam odpowiednie kołki. Te kołki są oczywiście z najniższej półki. No ktoś zastosował te kołki, no bo były przeznaczone do tego wieszaka, ale niestety no nie miało prawa się to dobrze trzymać. Takie kołki są zdecydowanie lepsze. Także dawaj, dawaj, nie ma, bo jeszcze wiesz, później go znajdziemy gdzieś, jakiś pizza albo coś. Nie, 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 tutaj w tej kieszeni. Kamilu, wieszak jest, to teraz zapraszam Cię do słupa następnego, chodź.
No dobra.
Proszę bardzo, Kamil, tu się wiele nie zmieniło, tylko te elementy, które odstawały, one się już w tej chwili trzymają. Dobra, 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 ty nie szalej tak. Bo to nie jest do jakiegoś, to nie jest ścianka spinaczkowa, to ma wyglądać.
Okej, okej.
Nie, tak naprawdę dobrze się trzyma. Jedyny błąd, jaki był tutaj popełniony, że jak było gipsowany, ten słupek był gipsowany, no to niestety fachowiec nie zastosował gruntu. Zostało to wszystko przemalowane i tutaj prawdopodobnie reszta elementów też tak będzie odchodziło, ale masz już do mnie numer telefonu, dzwonisz, przyjadę i to wszystko ogarnę. Pokrótce Ci powiem, co zostało tutaj zrobione. Wyciąłem farbę, ona idealnie zeszła jak folia, no bo nie miała się czego trzymać. To miejsce zostało zagruntowane, jedno i drugie, to co najbardziej odchodziło. Wyschło w międzyczasie, jak tutaj wysychał grunt, ja robiłem poprzednie, następne rzeczy.
Jak już to wyschło, zastosowałem znowu odpowiedni klej. Przyłożyłem stary i to jest wszystko.
No, dobra.
Że myślę, że jesteś z tego wszystkiego, co zrobiłem.
Oczywiście, że jestem zadowolony.
Bardzo dobrze, bardzo. Nie, to nie było wymuszone. Kamil jest naprawdę zadowolony. Jaki jesteś zadowolony?
Znaczy, no i jestem zadowolony, naprawdę jestem przeszczęśliwy.
Nie. Nie, no dobrze. <laughs> Kamilu, słuchaj, mam nadzieję, że tutaj goście się już powoli zbierają w tej restauracji, że dzisiaj będzie full wypas ludzi, także wieszaki ci działają, kinkiet jest na swoim miejscu, estetyka jest minimalnie poprawiona, także udanych klientów i czego się życzy takiemu restauratorowi?
No, żeby dania nie schrzanił.
Nie no, żeby goście dużo napiwków zostawiali. Dobrze.
A, to bardziej kelnerom.
A to też faktycznie, bo to jakieś 10% kelnerom powinno się dać. Dobrze, z mojej strony to już wszystko. My sobie na zewnątrz podsumujemy. Kamila zostawiam, idź gotuj, bo już goście czekają.
Dobra.
Pozdrawiam. I teraz na koniec podsumowanie. Powiem Wam szczerze, że lubię tego typu roboty, bo one są bardzo proste, trzeba się troszeczkę tylko na tym znać. No ale Kamil, młody człowiek, bardzo zadowolony z tego wszystkiego został. No przede wszystkim ma już naprawiony kinkiet, wieszak jest na swoim miejscu, czyli goście jak przyjdą, mogą swoje płaszcze i też kurtki wieszać na nim. No i ten słup wygląda już zdecydowanie lepiej, bo już nie odstają te różnego rodzaju elementy. No i najważniejsza rzecz, przy samym wejściu dwa klocki zostały przymocowane na odpowiednim kleju. Także tego typu prace uwielbiam, są bardzo szybkie, przyjemne, dają bardzo fajny efekt. A Was zapraszam do oglądania odcinków. Mam nadzieję, że wyciągacie wnioski z tego, co Wam tłumaczę, pokazuję, jak to się powinno robić, na co zwrócić uwagę. No i cóż, jeżeli macie tego typu rzeczy u siebie w domu do zrobienia, to zgłaszajcie się, tutaj macie stronę internetową, a ja czekam, przyjeżdżam, robię, jest miło i sympatycznie. Na razie.
Audycja zawierała lokowanie produktu.